Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale MichuGra. Wracamy sobie ze zdrapeczkami. Dzisiaj mamy zdrapeczek za czternaście złotych. Mamy tutaj owocową eksplozję, szczęśliwe linie, to są po trzy złote, po dwa złote mamy deszczyk pieniędzy, worek pieniędzy, super siedem, na szczęście, no i czas na kasę, ale teraz to czas na drapanie, słuchajcie. Jedziemy. Co my tu mamy? Czas na kasę. Oczywiście tu musimy znaleźć trzy takie same kwoty, no i oczywiście wtedy wygramy tę kwotę. Na to oczywiście liczymy. No już połowa tygodnia. Też tak zawsze jakoś lżej, <laughs> nie? Że już tak bliżej tego weekendu jest. Przynajmniej ja tak mam. dziesięć, dziesięć złotych, no może, może. A niestety. Niestety jest pustak. Bo tu mamy wszystkie różne. Znaczy nie, wszystkie różne, mamy dwie dziesiątki. Okej, to teraz na szczęście tu szukamy symboli. Ostatnio tu mieliśmy trzy siódemki. Może tym razem będą trzy biedronki. Nie wiem, bo już jedną biedronkę mamy. Worek. O, jest i siedem. Diament, albo będą wszystkie różne. Drugi worek, no i trzeci worek, a trzy worki to jest, słuchajcie, siedem tysięcy. To za chwilę może być wiekopomna chwila. A jednak nie. <laughs> Biedronka. No cóż. No, jak widać od razu jest pustaczek. No to może ten worek pieniędzy tutaj nam sypnie. Tutaj szukamy pliku, yy, pliku pieniędzy lub siódemki. Wolimy oczywiście siódemeczkę. Pierścionek. Sztabka. Skrzynia. Monety. Klucz. Diamencik. Portfel i safe. Oj, żeby nie było całego stada pustaków dzisiaj, słuchajcie. Bo jak na razie to kiepsko to się nam zapowiada.
No, już widzimy, niestety jest pustak jak nic. Nie oszukamy rzeczywistości. No tutaj szukamy siódemeczki. Oczywiście najlepiej, żeby to była siódemka niebieska. Jest niebieska, ale szóstka. Jest też czwórka, jest dziewiątka, dwójka, ósemka, trójka i piątka. No niestety kolejny tutaj pustak. Kurczę, no, no nie jest dobrze, wam <laughs> powiem. Tutaj tak środa, środa, ale no kurczę, jakaś ta wygrana by była miła, chociaż wiecie, znacie mnie, zwrocik, zwrocik. Już będziemy szczęśliwi. No dobra, szukamy tutaj również pliku pieniędzy, ale bardziej celujemy na parasol. Melon, cytryna, awokado. To jest stosunkowo nowa zdrapka, a jutro jest premiera, duży lotek. Oczywiście postaram się, tu mamy tu balonik, żeby mieć oczywiście już jutro tą premierę. Jak wiecie, ja tam no, no nie chcę obiecywać, ale naprawdę no, myślę, że się uda. <laughs> Że już jutro sobie zdrapiemy tą premierę. Ale tutaj jest kolejny pustak, słuchajcie. No tak nie może być. <laughs> To jest jak tak, już tak ładnie było praktycznie co odcinek, to coś tam nam wpadało, prawda? A tutaj tak, no, no może te szczęśliwe linie okażą się, no, tytułowo szczęśliwe. <laughs> Mam taką nadzieję. Naprawdę mam taką nadzieję. Co my tu mamy? Banan. I tutaj dwa banany. Księżyc. Muszę sobie, żeby ładnie wszystko widzicie. Dobrze. Księżyca nie ma, niestety nie ma. Trefl.
Prze jeden trefl. Kwiat. Ok, dwa kwiaty mamy zdrapane. Pomarańczko. W ogóle jak tak szukam i tak akurat milczę, to muszę wam od razu podziękować za to, że tam robicie te subskrypcje, bo naprawdę fajnie idą, bardzo mnie to cieszy. Oczywiście przy okazji też zachęcam, że jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, to niech tam nawet teraz zrobi tam spację, albo w trakcie niech mnie słucha i po prostu tam zasubskrybuje, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dobrze, garnek był jeden. Pik. Pik gdzieś widziałem. Tutaj jest pik. Tutaj. I tutaj. Dobrze. Sakwa. Że jedna sakwa niestety tylko była. Proszę, diament. Biedronka. Jest tutaj. Wiśnie. Wiśnie tu sobie zdrapiemy. Tutaj. Dobra. Gruszka. No proszę, owocowo nam się tu robi. A przecież to owocowa eksplozja jeszcze przed nami. Ale gruszki nie ma. Niestety. Mamy inne tutaj winogrona, ananasy, jabłka, ale gruszki brak. No dobrze, no to szukamy, jedziemy dalej. Tęcza.
Tutaj jest jedna tęcza i na jednej tęczy się skończy. Truskawka. Oj, truskawki chyba nie ma. No niestety. Fajnie, słodko, owocowo, ale nie ma, nie ma tutaj w jadłospisie. <laughs> Słoneczko, dobra, słoneczko jest tutaj. Jedno, jedno słonko nam się trafiło. Cytryna, oj, cytryny też niestety nie ma. Jeszcze tylko przelecę dla pewności, no nie ma. Jabłuszko, o, jabłuszko było. Jabłuszko jest tutaj, tutaj jest jabłko. Dobra, jedziemy dalej. Klucz, klucze to widziałem. Tu jest jeden klucz. Tu jest drugi. O, słonik, teraz słonik. Trzymamy kciuki za słonika. Hmm, jeszcze gdzieś jest klucz, nie ma. Krab. Krab jest tu. O, złoto też by dało nam wygraną. Dobra, to słonik albo złoto. I tu jeszcze... O, i kości też dadzą nam wygraną. A tu też, no, kości faktycznie. Już wcześniej nawet były ukazane. Dobra, jedziemy. Dzwon. Dzwon jest tutaj, czyli również winogrono też dałoby nam wygraną. Gwiazda. Gwiazda jest tutaj. Tutaj jest też gwiazdka. I ostatni symbol. Ananas. Ananas niestety nie daje nam wygranej. No i tak musi czasem być, słuchajcie. Wiecie, ja to czasem też mówię, że lotto musi czasem też przecież wygrać. Bo żeby nam nie zbankrutował. Kości nie było. Złota nie było. Gwiazdki też nie, podkowy, słonika nie było. Winogrona nie było. No cóż, niestety pustaczek. Dla pewności. No już widać, są różne A, W i I. O, słuchajcie, ostatnia zdrapka, w niej <laughs> nadzieja. Nie mówię, że ostatnia nadzieja, no ale... Kurczę, no nie zawiedź mnie tutaj, zdrapeczko. No to jedziemy.
Wiśnie. Wiśnie są tutaj. Tutaj też mamy wiśnie. Melonik. Tutaj trzy melony. Już powinna być wygrana. Jak trzy melony to to jak na jednorękim bandycie. Trzy melony wyskoczyły, to od razu tam piątki powinny z dołu wyskakiwać. Jabłuszko. Tutaj mamy, no, tak biednie tych jabłek tylko dwa. No ale okej. Cytrynka. Cytryna jest tutaj. Truskawki. No, truskawki już smazane. Kiwi. Tutaj mamy trzy kiwi. Karambo. Tu, tu i tu. Kurczę, naprawdę bardzo lubię drapać tą owocową eksplozję. Ananas. Tutaj mamy ananasa. No ciekawe jak jutro na tej premierce nam się trafi. No mo-, może, mam nadzieję, że będzie lepiej niż dzisiaj, słuchajcie. Chyba że jeszcze tutaj trafimy jakieś, co tutaj mamy do wygrania, trzydzieści tysięcy, nie? No to, to wtedy cofam wszystko. To najlepsze zdrapki byłyby. W sensie najlepszy odcinek. Mamy awokado. O, tutaj tu mamy awokado, ho, ho. Prawie dwie całe linie tych awokado. Brzoskwinia. Brzoskwinia jest tutaj. I tu mamy trzy brzoskwinki. Pomarańcz. Dobra. Arbuzik. Arbuzik jest tutaj. Tu mamy też. O, to wrzesień, tam czytałem, że ma być bardzo upalny wrzesień. To taki arbuz na takie upały, to wiecie, idealna rzecz, nie? Ja zawsze mówię. Banany.
Banany mamy tutaj. No co, winogrono najlepiej. Chociaż znając życie, będzie borówka. Tak, tak coś czuję. No, dziękujemy bardzo. <laughs> To borówka jest. No cóż. Jeszcze tylko dla pewności, ale tutaj to raczej się nie mylę. W P I A. No mamy dzisiaj no morze pustaków. No cała seria, słuchajcie. Już wam pokazuję numereczki. Tutaj jest pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia pięć, trójeczka, jedenastka, sześćdziesiątka piątka, sto dwadzieścia jeden i dwadzieścia siedem. No niestety mamy tutaj całe, <laughs> całe morze pustaków. No ani jeden zwrocik nam się nie trafił. Ale wiecie co? Może to i dobrze. Bo tak sobie myślałem, bo wczoraj, wczoraj <clears throat> przeczytałem komentarz, że są nowe yy, zdrape-, yy, nie zdrapeczki, tylko jak to było, giereczki. Te od Lotto. I myślę sobie, że może sobie właśnie tutaj, tutaj wrzucę ten filmik i jeszcze sobie pójdziemy do gierek dzisiaj. Tak. I sobie może sobie tam się odkujemy, więc od razu zapraszam wszystkich na gierki. Jeszcze dzisiaj postaram się, żeby były. Zobaczymy tą nową gierkę od Lotto. Tak czy owak, za dzisiejsze tutaj stado pustaków, że byliście tutaj ze mną, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Koniecznie, jeżeli mnie oglądasz, a nie subskrybujesz, to kliknij czerwony przycisk subskrypcję. <clears throat> I jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!